Po wybuchu rewolucji francuskiej w tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym roku dochodziło do starć armii liczących setki tysięcy żołnierzy.
An age-old solution to the problem of feeding the army is just to loot the lands that you're traveling through.
Stare rozwiązanie problemu wyżywienia armii polega na umożliwieniu żołnierzom dokonywania grabieży na terenach, przez które przechodzą.
And they do that. But the scale of the army is such that it's becoming impossible to find enough food.
Czasem jednak armia jest zbyt duża, by żołnierze mogli znaleźć pożywienie. Potrzebne było inne rozwiązanie.
And so somebody has to find a solution.
Z problemem tym musiał zmierzyć się sam Napoleon Bonaparte, któremu zależało na silnym wojsku.
So in seventeen ninety-five, Napoleon looks out at his army and he finds a group of men who have been decimated, not in war, but through hunger.
W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku do Napoleona dotarło, że jego armia została zdziesiątkowana nie w wyniku działań wroga, lecz przez głód.
And so what Napoleon does is to launch a competition.
Z tego powodu zorganizował on konkurs na wynalezienie nowego sposobu konserwacji żywności, w którym nagrodą było dwanaście tysięcy złotych franków.
He wants to find a new way of preserving food, and so the winner of that competition will receive twelve thousand gold francs.
Wizja zdobycia wielkiej nagrody zmotywowała wiele osób do wytężonej pracy. Wśród nich był paryski cukiernik Nicolas Appert.
Nicolas Appert was also a trained master chef and took on Napoleon's challenge.
Jako dyplomowany szef kuchni, Nicolas Appert testował różne metody konserwacji żywności.
Appert set up a workshop and started testing different methods, but he was never quite satisfied with the result.
Jednak wyniki prób nie były satysfakcjonujące. Produkt końcowy początkowo nie zadowalał kucharza. W końcu Appert natknął się na wyniki badań przeprowadzonych przez Lazzaro Spallanzaniego.
In Appert's search for a method, he came across research results from the Italian clergyman and professor Lazzaro Spallanzani.
czterdzieści lat wcześniej Spallanzani dowiódł, że rozwój mikroorganizmów w żywności może zostać powstrzymany poprzez podgrzanie jej i zamknięcie w szczelnym pojemniku.
One of the most famous bacteria that affect millions of people annually, sometimes with severe and even fatal outcomes, is Salmonella.
Powszechnie znaną bakterią, z którą co roku stykają się miliony osób, jest salmonella.
Symptoms are fever, headache, nausea, vomiting, abdominal pain, and diarrhea.
Do objawów salmonellozy zaliczamy gorączkę, nudności, wymioty, ból brzucha i biegunkę. Appert był przekonany, że Spallanzani obrał słuszną drogę. Wypełnił więc szklane butelki mięsem, owocami i warzywami, zakorkował je i podgrzewał w kąpieli wodnej. Całe lata dopracowywał tę metodę.
The French Navy tested Appert's invention.
Francuska marynarka wojenna wypróbowała wynalazek Apperta podczas długich rejsów.
During long and stormy sea voyages, some of the glass preserves broke, but the food in the containers that remained was still intact and edible.
Część szklanych pojemników potłukła się, lecz żywność w pozostałych pozostała jadalna do końca rejsu.
This was a great success for Appert and made him the official.